Hejka, witam was w nowej serii ze Skywarsów, tak? Dzisiaj właśnie rozpocząłem nową taką serię, o Jezus, ile tutaj jest itemów. Rozpocząłem nową serię z Skywarsów. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku z Skyblocka, tfu, z tego, z Cave Blocka, mówiłem, że, że będę nagrywał właśnie różne odcinki, no właśnie z takich różnych gier, znaczy z takich różnych minigier. A teraz niestety musimy przejść i zacząć się bić. Mamy tutaj swój Iron Set, brakuje nam hełmu. Tak, nie ma, nie mamy hełmu. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze te dwa koksy, weźmiemy sobie strzały. Jabłuszko nie, wędka nie, stone nam może się przydać. Dobra, co tutaj mamy takiego fajnego do budowania? No weźmy sobie to do budowania, ale w, to, w tym możemy strzelać. Ktoś sobie zbudował tutaj enchanting, a my go spróbujemy zeszczelić. Nie, nie damy rady. Pójdziemy do niego powolutku. Idziemy do niego powolutku. Nie, nie da się, dobra, niestety trzeba zeskoczy-, zeskoczyć na dół. No i niestety iść się klepać. To niestety do mnie nie jest akurat podobne, bo ja do, do klepania to ja za bardzo się nie nadaję. Ale tutaj jest, widzimy, słaby gracz, to go może sklepiemy. Niestety, a lepiej nie. Dobra, uciekamy. On na razie strzela z łuku. Uda nam się może tego sklepać. A czy na pewno nie, uciekł perłą. A my tutaj zaraz zginiemy. Dobra, postrzelamy z niego <laughs> jeszcze z łuku, ale nie da się. Musimy niestety podbiec do niego bliżej. I kto został jeszcze? Cztery osoby. Dobra, lecimy go sklepać. Oj, chyba nie damy rady. Uuu, uciekamy, uciekamy, uciekamy. A dobra, co mi tam szkoda. No, no i widzicie, jeden minus score. No to teraz lecimy na kolejną arenkę. Weźmiemy sobie może diaksetki, dwojownik. Nie, mamy za mało punktów. Dobra. Ja tam za mało punktów, wystarczy jaki mamy. No i pierwsze co to zbieramy rzeczy. Knockback, bucik, hełm. Łuk, weźmiemy strzały. O, to się bardziej opłaca wziąć to niż Niż ten miecz. Strzały weźmiemy. Jest tu jeszcze jakaś skrzynka? A nie, można zniszczyć drewienko. Ciekawe, czy coś jest tam na dole. Dobra, nieważne. Tu się zeskakuje? Nie, trzeba się dostać tam na drugą stronę. No to jednak weźmiemy sobie to. Powolutku tam się dostaniemy. Mam nadzieję, że nas <laughs> nikt nie zrzuci. No, właśnie o tym mówiłem. Dobra, no to polecimy do kolejnej arenki. Pewnie nam się też nie uda. I gdzie my tutaj mamy iść? W tamtą stronę jednak. Dobra, widzicie, się pomyliłem. No, duża mapa, dużo lagów. No i co, znowu jakieś cofki widzę. Skakujemy. No i co by tutaj sobie wziąć? Lightset. A weźmiemy sobie może... Jaka to jest mapa? Oj, nie wzięliśmy sobie żadnego seta. No dobra. Będzie w skrzynce. Czekajcie, nie tu, nie tak. Się zawsze mylę te początki. Dobra, co tutaj weźmiemy? Weźmiemy na pewno sobie tą poteczkę. Damy ją tu, to weźmiemy tu. Łuk damy tu. Są strzały? Nie ma strzał. Co tutaj jeszcze wziąć? Weźmiemy śnieżki, w razie jakby ktoś się budował. No i teraz zbieramy jabłuszko. Jest, są strzały. No ale to musimy na razie wziąć siekierę, bo nic lepszego nie ma. Nic nie mamy, to weźmiemy jeszcze buciki i ten hełmik. Oczywiście go ubierzemy. No i co tutaj mamy kolejnego? No oczywiście strzały weźmiemy, chociaż nie będzie nam tego tyle potrzebne. I co tutaj mamy? Oczywiście dwa koksy. Dobra, mamy tu już lepsze coś do budowania. Weźmiemy sobie jeszcze tak, jedną ender perełkę. To damy tu, to oczywiście to damy tu. Postrzelajmy w niego, może coś nam się uda. Nie. Widać, że trzeba tutaj solo i jak widzicie nas zestrzelił z łuku. Dobra. To polecimy kolejną areneczkę. Oczywi- no i jak znowu nie wybrałem, dobra, to zacznijmy z powrotem bez żadnych itemasów. O, widać niewidzialne. O, mamy minimapkę. No nice. Ile tam nas łączy do następnej areny? tysiąc sześćset kratek. To weźmiemy sobie tak. O, mamy złote enchantowane jabłuszko. To sobie na pewno je weźmiemy. No i weźmiemy sobie to, tak. Szybko bierzemy. O, mamy diaks mieczyk, jak miło. No i widzieliśmy teraz jakiś gościu spadł. Dobra, jest tu jeszcze jakaś skrzynia? Nie, to postrzelajmy w tego. Oj, nie ma dzisiaj skilla do strzelania. Dźwięk był. I co teraz? Ostatni? Nie ma się udaje. Nie udało się, nie udało.
Teraz nie umiemy w niego trafić i uciekł perełką. Dobra, mamy za mało strzałów. Są to jeszcze jakieś są, no oczywiście weźmiemy. Weźmiemy sobie to. Tyle nam chyba starczy. Jak oni się tam dostają? Aha, oni tam wchodzą perełką. Oj, my też nie mamy perełki. Weźmy sobie to. Weźmiemy sobie te dwie płoteczki. Nie, weźmiemy jedną. No i widzicie, znowu dostaliśmy... Niestety musimy zjeść Golden Apple. I może nam o rękę się uda wygrać. Nie wiem, skąd oni mają te enchantingi wszystkie, ale... Nie podoba mi się ten serwer ze Skywarsami. Tutaj jedyny jest dobry Cave Block. Dobra. Nie, to nie ma sensu. My uciekamy tutaj. Może nas nie zrzucą jeszcze. Mam nadzieję. No, nie.